Nazywam się Jerzy Miedziński, urodziłem się szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w Elblągu, gdzie mieszkałem tylko rok. sześćdziesiąt dziewięć lat mieszkam w Krakowie i w pełni utożsamiam się z tym miastem. Mój ojciec był oficerem Wojska Polskiego, natomiast moja mama nie pracowała zawodowo, zajmowała się domem i wychowaniem dzieci. Posiadam jednego brata Henryka, lat siedemdziesiąt cztery, który również mieszka w Krakowie. Zasadniczą szkołę zawodową ukończyłem w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku z tytułem monter instalacji przemysłowych. Po ukończeniu szkoły podjąłem pracę w swoim zawodzie. Charakter pracy wymagał ode mnie dyspozycyjności. W związku z pracą zawodową dużo czasu spędzałem na delegacji w takich krajach jak: jeden rok byłem w Iraku w miejscowości Basra, trzy lata w Niemieckiej Republice Demokratycznej w miejscowości Grima oraz trzy miesiące w Czechosłowacji. Lubiłem swoją pracę ze względu na zmieniające się wyzwania. Uczestniczyłem między innymi w budowie Huty Katowice i Huty Zawiercie. Od pięciu lat jestem szczęśliwym emerytem. Jestem żonaty, posiadam dwoje dzieci. Córkę Agnieszkę, lat czterdzieści trzy oraz syna Tomasza, lat czterdzieści pięć. Z moją żoną Ewą należę do klubu aktywnego seniora w Krakowie prowadzonego przez panią magister Elżbietę Żytlińską-Chwast, prezesa Fundacji Geriatrics. W ramach zajęć w klubie aktywnie uczestniczę w zajęciach koła teatralnego, amatorskiej grupy Geriatrics Granda, prowadzę z innymi seniorami ogród, aktywnie uczestniczę w warsztatach artystycznych, na przykład uczę się malarstwa techniką olejną. Wraz z przyjaciółmi z klubu uczestniczę w spływach kajakowych, wycieczkach górskich. Co roku biorę udział z żoną Ewą w dwutygodniowych wczasach nad morzem, gdzie uprawiam Nordic Walking.
Moim mottem życiowym jest wypowiedź Forresta Gumpa. Życie jak, jest jak pudełko czekoladek. Nigdy nie wiesz, co ci się trafi. A teraz zapraszam Państwa do oglądnięcia kilku moich zdjęć z dzieciństwa, pracy zawodowej oraz obecnej pracy w klubie Geriatrics. Dziękuję.